Dowiedz się proszę, kto to zrobił.
Kto zabił Mirka?
Your ma- Chciałem coś nagrać i tak sobie pomyślałem, kurwa, zamknij mordę, szmato zajebana. Dziękuję. Tak myślałem, żeby coś nagrać, więc tak, tu macie moje pianino. A, bo słuchawki są wpięte. Dzień dobry, cześć. Tu jest moja wieża. Działa. D T Audio. Tu zadanie. Tu ściąga na angielski, tak? Wiem, że jeszcze nie ma. Harmonia, harmonia, woda, mikrofon, bo nagrywałem coś przed chwilą, piórnik, matma, angielski, lampa, lampa, matma, matma, telewizor, krzesło, portfel, plecak, pilot, słuchawki, ledy, pierdolnik. Jeszcze tak w sumie. O, widać mnie. Widzisz mnie? Kurwa, mokro, chów, chuj. Ej, zajebisty bitrate. Czat, zajebisty bitrate. Czekajcie. Ja wam pokażę ciekawostkę. Z tego, ta, tu, tu macie Biedronkę, nie? A teraz nie widać, jest za ciemno, ale tam macie McDonalda. Ale dojebana jakość. O kur...